On bardzo szybko zaczął stawać na nogi, on już chciał być taki jakby praktycznie samodzielny, patrzył na nas, dużych ludzi i nawet kiedy zmieniamy mu pieluszkę, on już chce siadać, już od dawna chciał siadać, znalazł sobie na to tam szybko sposoby. Jak już miał 7 miesięcy, rzeczywiście zaczął stawać na nogi i wstaje z podłogi, teraz ma 8 miesięcy, wstaje z podłogi. No i wstaje i sobie zaczyna tam, wiesz, przy ściankach chodzić, nie puszcza się jeszcze, tak, że sam rękoma, ale poświęciliśmy troszeczkę pracy, żeby zaczął też raczkować i też raczkuje, ale praktycznie już wstaje i mógłby chodzić. Teraz mu też ma już buty, <laughs> właśnie. Na razie to jest spacer farmera, <laughs> ja chodzę zgięta w pół i rzeczywiście, bo chodzimy już z nim, on stawia kroczki, kroczki, nie puszcza się, nie jest sam po prostu w tych krokach, ale no staraliśmy się i tak pomimo wszystko, żeby on raczkował, żeby miał ten taki rozwój, bo to wiemy i dla głowy, i dla ciała, i dla wszystkiego tam fajnie, no ale rzeczywiście jest chłopakiem, który szybko chce doświadczać już samodzielnie niektórych rzeczy. Teraz na przykład zmieniamy mu pieluszkę na stojąco. Nie chce leżeć, więc tam kombinacje różne idą. Nie pytajcie jak. <laughs> Taki czas.
Ale w ogóle jak się zmieniło twoje życie właśnie od kiedy zostałaś mamą i czy jest tak, jak sobie wyobrażałaś?
Nie wiem, czy jest tak, jak sobie wyobrażałam, bo się okazuje, że naprawdę można kogoś kochać bardziej i bardziej i bardziej. Słyszałam kiedyś taki tekst od którejś z przyjaciółek, mówi: Marcyś, zobaczysz, jak mały się urodzi, to będziesz kochała go z czasem coraz bardziej. Ja mówię, no ale jak kogoś kochasz, to jak możesz kogoś kochać jeszcze bardziej? No, okazuje się, że tak. I to jest dla mnie dużym zaskoczeniem. Dużym zaskoczeniem, jeśli chodzi o takie wymagające rzeczy, to ja jestem z tych, co nie narzekają, ale powiem o jednej rzeczy. Zdziwiłam się, że moje życie, moja taka niezależność, rzeczywiście, ja jestem po prostu zależna teraz, bo jeśli gdzieś chcę coś zrobić, zawsze kogoś muszę o to zapytać. No albo rzeczywiście małego biorę, w większości moich miejsc biorę, ale są takie momenty, kiedy idziesz do lekarza, albo banalne, czasami po prostu paznokcie chciałabyś już sobie tam zrobić, albo obciąć, to musisz kogoś pytać o pomoc. I to było dla mnie trochę takie, ja zawsze byłam taka Zosia Samosia. To jest piękna lekcja. Piękna lekcja od samego początku zaufania, do tego, że mały przyszedł też na swoich warunkach, przyszedł kiedy chciał, w czasie kiedy chciał, do tego, że tak naprawdę uczymy się siebie i każdego dnia ten dzień może wyglądać inaczej, że nie ma stałej, nie możemy się do niczego przywiązywać i też nie możemy się przywiązywać do tego, że to jest mój człowiek, to jest mój człowiek, ale ja bym chciała, żeby on był jak najbardziej przygotowany do tego, żeby pójść w świat, że nie uzurpuję sobie tej istoty jako tylko mojej, tylko to jest takie cudowne, to piękna lekcja każdego dnia. Plany też są zorganizowane. Teraz na przykład właśnie nagrywamy program i mały jest ze mną, mały też ma nianię. Na szczęście ta niania, ja ją dzisiaj <laughs> przyciągnęłam od nas z Trójmiasta i jest ze mną. Osoba, której bardzo ufam, jest w wieku mojej mamy i tak i jest fajnie i mamy duże zaufanie i mały też na szczęście jest taki, że lubi z nią zostawać, w ogóle lubi do innych ludzi chodzić na rączki, więc nie ma z tym problemu.